Tadeuszu, jaka jest twoja prawda o Olsztynie?
Tak. Moja prawda o Olsztynie, no to trzeba byłoby w różnych aspektach mówić. Ja bym się skoncentrował nie tylko na Olsztynie jako pięknym mieście historycznej Warmii. Mieście posiadające przepiękne zabytki, Kościół Świętego Jakuba, obecnie katedrę, zamek, w którym pracował, przebywał światowej sławy geniusz Mikołaj Kopernik. I to jest ta wizytówka Olsztyna, z której możemy być bardzo dumni przed całym światem.
A czy z tego też możemy być dumni, przed czym stoimy?
Nie, nie, nie. To nie jest powód do dumy. To jest symbol zniewolenia. A znakiem na tym symbolu, na tym pomniku Ksawerego Dunikowskiego jest sierp i młot. A dla nas sierp i młot niestety ma złe skojarzenia, bardzo złe. Sierp i młot kojarzy nam się z drugim symbolem zniewolenia, swastyką. Mieszkańcy tych ziem na swojej skórze doznali okrucieństwa jednego reżimu faszystowskiego i bolszewickiego. I tym znakiem tego zniewolenia, to nie jest symbol wolności, to jest symbol zniewolenia, niestety. I ten symbol powinien zniknąć z przestrzeni publicznej.
Czyli nie popierasz pomysłu prezydenta Grzymowicza, żeby zostawić go, a tylko zamieścić tablicę informującą o historii?
Nie.
Nie.
Nie. Te symbole powinny raz na zawsze zginąć.
Dobrze, a jeszcze, skoro już tak rozmawiamy trochę o dniu współczesnym, co sądzisz o wyborach do Parlamentu Europejskiego, które będą za dwa...
No bardzo dobrze, że mamy wybory. Jesteśmy członkiem Unii Europejskiej. Polska zawsze była w Europie, ale nas blokowano, odstawiano nas, traktowano nas jak demoludy. Jesteśmy w Europie i chcemy być w Europie, bo Europa jest naszym miejscem. Ale nie chcemy być w Europie traktowani jak obywatele trzeciej kategorii, tylko jak równi z równymi, solidarni z solidarnymi. Taka jest, powinna być Europa.
Partnerstwo.
Partnerstwo, tak. Takie ideały, które głosili jej ojcowie założyciele. Schuman, Robert.
Kanclerz Konrad Adenauer, włoski polityk Gaspari. To byli ludzie, którzy, którym przyświecała idea solidarności, nie tylko politycznej, ale wspólnoty gospodarczej, troski o dobro, o dobrobyt wszystkich mieszkańców Europy.
Mm, Trochę podpytam. E, Masz już swojego faworyta, na kogo zagłosujesz?
Oczywiście.
Możesz zdradzić?
Moim faworytem, powiem, jest numer cztery.
Lista.
Lista.
Rozumiem.
A o nazwiskach nie będę mówił.
Rozumiem. Dziękuję.
Pozostaje to moją polityczną i osobistą tajemnicą.
Słodkonte. Tak jest.
Dziękuję, pozdrawiam.
Wzajemnie dziękuję.
Dziękuję bardzo.